O kurde! No tak, dzisiaj jest ten test z chemii, a ja nic nie umiem.
As Matt just mentioned, we have a breaking news story to tell you about. Apparently, a plane has just crashed into the World Trade Center here in New York City. It happened just a few moments ago, apparently. We have very little information available at this point in time, but on the phone, we do have Jennifer Oberstein, who apparently witnessed this event. Jennifer, can you hear me?
Emma?
Rachel, jest szósta czterdzieści coś. Dlaczego dzwonisz do mnie w środku nocy?
Nie spinaj się tak, okej? Ogarniesz, że dzisiaj jest piątek, a nie sobota?
Jak? Co? Jejku, a ja sobie tyle nadziei narobiłam. Dobra, zrywam się, widzimy się w szkole.
Czekaj, no ja właśnie w tej sprawie. Bo wiesz, dzisiaj jest ten pieprzony test z chemii, a ja nic nie umiem. Idąc tą drogą, zupełnie zgaduję, że ty nawet nie masz pojęcia, że jest, prawda?
Nie, co ty? Hmm, wszystko umiem.
Tak? A to szkoda, bo wiesz, idę z Blaze'em na wagary.
Będę za pół godziny.
Idealnie.
Muszę świetnie wyglądać w końcu, to Blaze. Słabe. To w ogóle moje? Ech. O tak, to idealne. Ta bluzka prezentuje się dzisiaj wyjątkowo idealnie. I ta spódniczka perfekcyjnie się z nią zgra. Cześć, Blaze!
O matko, ile ty się grzebiesz. Swoją drogą, hmm, świetnie wyglądasz.
I on tego mnie. O.
Siemasz, Rachel. O, witaj, Blaze.
Cześć, M. To jak, zbieramy się, nie?
Dlatego cząsteczka wody jest dipolem. Ach, wszystko perfekcyjnie wykute. Od A do Z. Obudzony we śnie potrafię wyśpiewać tabelę wartościowości.
Nie uważasz, że przesadzasz? Słuchaj, siedzisz w książkach non-stop, a dookoła jest tyle ładnych dziewczyn. <laughs> A może ty jesteś gejem?
Harry, skoro nie mam dziewczyny, to nie oznacza od razu, że jestem gejem. Mm, A uczę się dlatego, że chcę się dostać na college. To moje marzenie. Założę własną klinikę. Będę popularny w całej Kalifornii. Na naszym Riverside się nie skończy.
Hmm, no jak nic jest gejem. Dobra, muszę iść do klasy, bo się spóźnię.
Pani profesor?
Słucham, Charlotte.
No bo ja mam taki filmik, mm, no niech pani zobaczy.
Na lekcjach nie korzystamy z telefonów.
No tak, ale wie pani, to pilne.
No dobrze.
Biedna Emma. I pozostali oczywiście. Hmm, Szkoda mi jej, jest zawsze dla mnie taka miła. Mm, Muszę im jakoś pomóc. Turner pewno trzyma te testy w swojej teczce. Zabiorę tą teczkę. Będzie łatwo, bo po lekcji zawsze rozmawia z nią Matthew. Dobra, a teraz skup się.
Hej, patrzcie, to S M S od Charlotte. Jaką ona ma czelność mi to wysyłać? Przecież na zakończenie roku zrobiła...
Nie wracajmy do tego.
Okej, co nasza niunia pisze?
No to czytam głośno. Hej, misiaczki, bardzo mi przykro, ale was widziałam, jak idziecie na wagary.
Co?
<laughs> Ale, ale to przecież niemożliwe, ja nikogo nie widziałem, tak?
Czytaj, czytaj dalej!
Postanowiłam wykorzystać technologię, którą oferują telefony i nagrać was, jak idziecie w troszkę przeciwnym kierunku.
Jak ja tą pindę rozwalę!
Turner nie była zadowolona po zobaczeniu tego materiału. Życzę wam powodzenia w pisaniu pięć razy trudniejszego testu. Buziaczki!
Charlotte.
Nasz skarb jutro się nie pozbiera. Tak ją upokorzę, że jej w pięty pójdzie. Emma, masz w domu jakąś wódę czy co?
A po co ci to?
No masz czy nie?
Mam.
No to nasza czerwonowłosa księżniczka będzie miała perfumy z nowej linii Sobieski. Ten polski specyfik czuć na pół kilometra. Już nie mogę się doczekać zapachu jej ślicznej torebeczki.
No nieźle, a całość nagramy i wrzucimy do sieci.
Popieram i akceptuję. <laughs> A teraz chodźmy do Emmy.
Ciągnie go do, do tej Emmy? Może woli ją, a nie mnie? Dobra, nieważne, są dużo ważniejsze rzeczy. No i zrobimy to tak.
Super!
Powiedział do mnie super.
Ja otworzę.
Siemasz, M.
Hej, Finn, wejdź proszę.
Dzięki. Jaka ona jest cudowna.
Halo, Finn, żyjesz?
A, tak. No to coś wam opowiem. Ale słuchajcie, Charlotte was wsypała, ale znając ją, to pewnie wam już coś wysłała. Zatem, jak wiecie, Matthew zawsze zagaduje Turner, więc podwędziłem jej teczkę, po czym uciekłem do biblioteki i się tam zamknąłem. Przeszukałem jej całą teczkę i znalazłem te trudne testy. Są na poziomie trzeciej klasy. Jak się domyślacie, skserowałem je. A chemia jest we wtorek, więc macie cały weekend i poniedziałek, żeby wykuć. Podeślę wam dzisiaj odpowiedzi, jak to rozwiążę.
Stary, ty i taka akcja, coś, coś ci nie wierzę.
Tu są testy.
Oczywiście wszyscy ci dziękujemy.
O, widzę, że ktoś tu się zakochał. Dobra, to my z Rachel idziemy. Do jutra.
Muszę go zbudzić.
Potop szwedzki!
Halo? Wstawaj! Jest już grubo po lekcjach. Musisz iść do domu.
Cześć, M.
To jak, idziemy?
Tak. Zaczynamy zgodnie z planem. Ja idę wszcząć awanturę, a ty z Blazem idź do szatni i poszukaj jej szafki. Jeśli <laughs> będzie od niej jechało Hanną Montaną, to znaczy, że to szafka Charlotte.
Cześć, Em.
O, Finn, super, że jesteś. Mam mega pomysł. Idź zagadaj Hedwig, bo ma dyżur w szatni.
Dobra. Ej, Blaze!
Tak?
Weź zanieś tą teczkę z testami. Chciałem ją wczoraj podłożyć pod pokój nauczycielski, ale akurat Chadwick musiała wyjść.
Ech. Dobra, coś wykombinuję. A teraz ruszamy.
Dzień dobry, pani Chadwick.
Dzień dobry, Finn. Mam do ciebie ważne pytanie.
Yy, słucham.
Wczoraj pani Turner zginęła teczka. Jest bardzo ważna. Wiesz coś na ten temat? Aaron wspominał, że widział cię wczoraj z jakąś teczką.
Gdzie on był? Błagam, Blaze, obyś już ją podłożył. Muszę coś powiedzieć. Dobrze. Proszę pani, ta teczka należy do Christiny Bennett. Ona strasznie lubi malować, a ja potrzebowałem sprawdzić, czy dobrze zrozumiałem ostatni temat na plastykę.
Sprawdzimy to. Niestety teraz musisz iść ze mną do pokoju nauczycielskiego, porozmawiać z panią Turner.
Gdzie to jest? Ej, nie ma Chadwick.
Czyli Finn ją załatwił, no i super. Czujesz coś?
Boże, niedobrze mi.
Fakt, to jej szafka. Dobra, nagrywaj to. Czas naprawić ten zapach. Dodajmy trochę <laughs> wyrazistości. Hmm, idealnie, jaka świeżość.
O, cudownie. Życzymy ci niesamowitych wrażeń, misiaczku.
Okej, zrywamy się.
Wynoś się!
Chora idiotka! I jak?
Załatwione.
Teczka została podłożona u konserwatora. Powiedziałem, że znalazłem w sali artystycznej.
I kupiła to?
Konserwator tak. Turner jeszcze nie dostała. Jeszcze jedno info. Finn wpadł i został zgarnięty.